Korona, kwarantanna, nuda. A może jesteś na skraju załamania nerwowego albo rozwodu? Z odsieczą przybywam ja. Nie ma za co. Na całym świecie panuje bardzo ciężka, niebezpieczna sytuacja, która dotyka każdego z nas w większy lub mniejszy sposób. I niezależnie w jakim kraju mieszkasz, w większy lub mniejszy sposób dotknęło też to twoje życie i ograniczyło je w jakiś sposób. Znowu się powtórzyłam. Um, bardziej rygorystycznie i mniej rygorystycznie. Um, z tego, co przeczytałam, to w większości krajów panuje kwarantanna. Co się z tym łączy? Zakaz wychodzenia z domu i panująca wszechobecna nuda. Um, tak czy inaczej, musiałam znaleźć jakieś rozwiąza- rozwiązanie. Um, przybywam z odsieczą dla swoich ukochanych widzów. W końcu jestem już tak popularna. E, ale nie, poważnie. E, wpisałam w internet mm, sto, no sto, sto, sto e, porad, co robić podczas nudy w kwarantannie. Jest to lista niemiecka. Wybrałam z niej dwadzieścia pięć e, przykładów. Um, no zobaczymy, co nam Niemcy na koronę tutaj radzą. Punkt pierwszy. E, przeczytaj tą listę. Punkt drugi to czytaj. E, tą listę, jakby co, nie coś innego. Punkt drugi, nie, trzeci, sorry. Punkt trzeci, jedz i śpi. Oj, ja cię, kurde. Niby normalna sprawa, można zapomnieć, też mi się zdarzyło. Punkt czwarty. Policz schody w domu. A co z osobami niewidomymi? W sensie, co mam liczyć? Fale dźwiękowe?
Boom!
Swoją drogą to jest bardzo depresyjne. Liczyć schody w domu. Dobrze, że ja żadnych nie mam. Um, punkt piąty, albo szósty. Um, Przeczytaj Biblię. O kwestiach religijnych nie żartuję. Punkt siódmy. Albo szósty. Będą na dole te cyferki, jakby co, gdzieś tutaj policzę później. Um, zakupy online. Mój ulubiony punkt i zmora mojej mamy. O, od kiedy zaczęłam w ogóle obchodzić się z Amazon, to kurierzy mówią już na ty i nawet nie dzwonią, bo mają swoje klucze. No. Punkt następny. Odwiedź Ikeę. I to jest właśnie dowód na to, że to jest lista niemiecka, no bo um, nuda? Ikea! Randka? Ikea! Meble? Ikea! Jesteś głodny? Ikea! O Jezu. Dziewiąty. Um, bardzo, bardzo ładnie wiąże się z punktem poprzednim, czyli tym odwiedź Ikeę, um, gdyż brzmi wystrasz ludzi. To właśnie odwiedzanie Ikei to jest idealna okazja, żeby w tym czasie właśnie wystraszyć ludzi. No bo wystarczy, że powiesz komuś, że jedziesz do Ikei. Wystarczy, że powiesz komuś, że wychodzisz z domu. No, także... A żeby tak jeszcze dopiąć ostatni, na ostatni guzik, te straszenie ludzi, taki dobry poziom utrzymać, zrób grilla na balkonie. Sukces gwarantowany. Punkt następny. Denerwuj ludzi. I znowu, powiedz komuś, że jedziesz do Ikei. O. Powiedziałam też, um, te, te, te teraz są popularne te żarty w czasie e, pranki na, na, na kwarantannę. Idziesz do supermarketu i staniesz za kimś z tym takim spryskiwaczem, na przykład jak płyn do okien, to wlewasz tam wodę i udajesz, że kichasz i komuś na szyję to w, w, w tą wodę, to w sensie spryskujesz komuś tą szyję. Chyba jedenasty. Policz, ile minut już żyjesz. Jezus Maria. Następny punkt powinien być policz, ile tlenu już zużyłeś. Albo sprawdź.
Ile drzew na ciebie musiało pracować, ty nierobie ty.
O mój Boże. Punkt następny. Napisz kartkę pocztową. W sensie skąd?
Pozdrowienia ze słonecznego balkonu!
Punkt następny to znajdź nowy talent. Hmm, w zasadzie to nie jest aż tak głupie. Można by było, to jest idealny czas. W zasadzie jak się siedzi w domu i się nudzi, to idealny czas, żeby spróbować czegoś nowego. Także nawet spoko, nawet spoko. Um, wypierz pranie. <laughs>
Hej, jak tam u ciebie?
Hm, nic, nudy. Siedzę w domu. A u ciebie?
Kurczę no, słuchaj, otworzyłam w końcu te pudełko. No, no wiesz, które, te, co dostałam od rodziców kiedyś, te białe.
Czekaj, czekaj. Tej, który u ciebie w łazience stoi?
I słuchaj, to nie próżnia, w sensie, jak wrzucisz coś tam brudnego, to wyciągniesz czyste.
Bez kitu.
Um. Wyciągnij naczynia do zmywarki. Jakbyście nie ogarnęli, że naczynia potem po umyciu, jak je się wsadzi, to trzeba je wyciągnąć. To taki typ. Tak tylko sugeruję. Można przemyśleć. Prześpijcie się z tym. A, napij się coli. Hmm, to jest spryciule, nie? Takie typy wam dają. Wszystko, co dobre, wynajdą. Ha, popsuj kredki. Co? Co? Ja jako osoba plastyczna, w sensie nazwijmy mnie, nazwijmy mnie artystą, zabraniam wam tego robić. Nie róbcie tego. Proszę. To, to łamie moje serce. O mój Boże. Hmm. Kup zwierzę domowe. O, tak sobie randomowo na czas kwarantanny kupię sobie hmm, hmm, szopapracza. O. Popsuj jakieś rzeczy. Że co? Dlaczego? To jest jakaś chora lista. O mój Boże. Poszukaj przyjaciół. Hmm? Mm. Hmm. Policz drzewa. Chodźcie, policzymy razem.
Nie wiem, czy to widać? Postaram się. Jedno drzewo, drugie drzewo, trzecie drzewo, czwarte drzewo, piąte drzewo, szóste drzewo, siódme drzewo, ósme drzewo, dziewiąte drzewo, dziesiąte takie malutkie drzewko, jedenaste drzewko, dwunaste drzewko, trzynaste drzewko, właśnie tam palcem krzywe, może mówię sobie. Tam z boku jeszcze.
Uff, dobra. Ah, zostały mi trzy ostatnie punkty. Okej. Zrób zabawne twarze z jabłek. I znowu.
Dlaczego?
Co? Ale swoją drogą, jeśli ktoś z Was ma zamiar zrobić zabawne twarze z jabłek w jakikolwiek sposób, bo sobie tego nie wyobrażam, to wyślijcie mi proszę zdjęcia, bo bardzo mnie to zaintrygowało. Hmm. Zrób mumię z papieru toaletowego.
Mama by mnie chyba zabiła, jakbym zużyła cały papier toaletowy, żeby zrobić z siebie mumię. <laughs> O Boże. I punkt ostatni. Otwórz okno. Może lepiej nie? W sensie boję się, jaki będzie następny punkt. Może skacz? Tak oto dotarliśmy do końca filmiku. Mam nadzieję, że krótki filmik, ale chociaż trochę um, poprawi wam humory, mieliście co robić, jak zmarnować swój wolny czas. E, jakbyście mieli zamiar jakikolwiek z tych punktów wypełnić w prawdziwym życiu, <laughs> dajcie mi znać, szczególnie to z jabłkami. A ja na razie się z wami żegnam, lecę na konferencję. Trzymajcie się ciepło, pa pa!
Kick.